Święta Bożego Narodzenia zbliżają się tuż, tuż i musimy pomyśleć o prezentach dla naszych bliskich. Na pewno dla części z Was jest problemem, co można kupić osobie niewidomej lub słabowidzącej za prezent, który będzie jej przydatny w codziennym życiu. Przede mną leżą tutaj różne rzeczy, które są przydatne dla osób niewidomych, słabowidzących, na przykład do powiększania tekstu, czy na przykład do rozrywki jak ta gra. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej informacji o tych wszystkich rzeczach, które leżą tutaj przede mną, to zapraszam do obejrzenia tego filmu, który jest prezentownikiem naszym na tegoroczne święta. Zapraszamy do oglądania. Nasz prezentownik podzielimy na trzy etapy cenowe. Pierwszy etap cenowy jest to cena od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu złotych. Pierwszą rzeczą, która kosztuje pięćdziesiąt pięć złotych, jest obrzeże ochronne do talerza, które pozwala osobom niewidomym lub z niepełnosprawnością ruchową na zabezpieczenie swojego talerza przed wypadaniem znajdujących się w nim produktów, co na pewno uprzyjemni takim osobom codzienne spożywanie posiłków i dbanie też o czystość naszego stołu, na którym na przykład jemy posiłki. Drugą przydatną rzeczą, przede wszystkim w okresie jesienno-zimowym, jest termometr udźwiękowiony do mierzenia temperatury ciała. Przykładamy go sobie do czoła i po naciśnięciu dwukrotnym przycisku słyszymy naszą temperaturę.
Twoja temperatura wynosi trzydzieści sześć i siedem dziesiątych stopni Celsjusza.
Jak usłyszeliśmy, moja temperatura jest w porządku i jestem całkowicie zdrowy. Ale może się ta przydatna rzecz codziennego użytku przydać na pewno wielu osobom niewidomym i słabowidzącym, a poza mierzeniem temperatury ciała pozwala on również zmierzyć temperaturę otoczenia oraz różnych powierzchni, więc będzie na pewno przydatnym prezentem dla osób niewidomych lub słabowidzących. Ten termometr jest dostępny w cenie stu dziewiętnastu złotych. Następną rzeczą, ostatnią w progu cenowym pięćdziesiąt do stu pięćdziesięciu złotych, jest wibracyjny czujnik poziomu cieczy, który będzie przydatny dla osób niewidomych, a także dla osób głuchoniewidomych, ponieważ posiada on wibrację, dzięki czemu osoby głuchoniewidome poczują, kiedy napełniona szklanka będzie pełna na przykład gorącej wody na herbatę. Ten czujnik dostępny jest w cenie stu dwudziestu pięciu złotych i na pewno ucieszy każdą osobę niewidomą, słabowidzącą lub głuchoniewidomą. Następny próg cenowy naszych polecanych prezentów jest w kwocie od stu pięćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu złotych. Pierwszą rzeczą, którą chciałem Wam Przedstawić i zaproponować jako ciekawy prezent dla osób słabowidzących, są okulary Power T V, które pozwalają osobom właśnie niedowidzącym lub cierpiących na zwyrodnienie plamki żółtej na poprawienie ostrości i dwukrotne powiększenie oglądanej treści, na przykład w telewizorze czy teatrze. Więc mogą być one bardzo przydatne dla osób właśnie słabowidzących. Ich koszt to sto siedemdziesiąt pięć złotych. Następną rzeczą jest zamek z kłódką cyfrową, która posiada wyczuwalną klawiaturę i osoby niewidome lub słabowidzące mogą w ten sposób, bardzo w prosty sposób, zabezpieczyć sobie swoją walizkę, szufladę czy szafkę, na przykład w pracy. Taki zamek z kłódką cyfrową to koszt stu osiemdziesięciu pięciu złotych. A następne dwie rzeczy, które przedstawię, są przeznaczone dla osób słabowidzących, ponieważ są to lupy. Lupy PowerMac Plus z podświetleniem L E D owym, dzięki czemu osoby słabowidzące mogą powiększyć sobie tekst, zależnie od wybranej lupy, od trzech do piętnastu razy. Ich cena to około dwieście złotych, też właśnie zależnie od powiększenia, jakie wybierzemy. Więc też jest to na pewno ciekawy produkt dla osób słabowidzących, które ucieszą się z takiego przydatnego i poręcznego prezentu. Ostatni próg cenowy, jaki chcieliśmy Wam zaproponować w tegorocznym prezentowniku świątecznym, jest to koszt od trzystu pięćdziesięciu złotych w górę. Pierwszym produktem, który na pewno spodoba się osobom niewidomym lub słabowidzącym, jest biała laska. Ale nie jest to zwykła biała laska, ponieważ jest to laska marki Conde de Renda, która jest dodatkowo wzmocniona dzięki specjalnemu aluminium, z którego została wykonana. To wzmocnienie pozwala na to, że nie złamie się ona przy pierwszym kontakcie, na przykład z pieszym, który wszedł nam pod laskę. Jest ona w formie składanej, tak jak tutaj, i możemy ją szybko sobie rozłożyć. Dzięki wykręcanej rękojeści możemy laskę sobie również wydłużyć albo skrócić, kiedy na przykład będziemy szli przez zatłoczoną na przykład galerię handlową. Więc jest to na pewno produkt, który spodoba się bardzo osobom niewidomym lub słabowidzącym. Jej cena waha się od sześciuset do tysiąca złotych, zależnie od modelu, jaki wybierzemy, ponieważ mamy laski identyfikacyjne, sygnalizacyjne, laski składane albo także laski orientacyjne nieskładane w różnych właśnie wariantach. Więc zajrzyjcie sobie do linku z opisu, aby zapoznać się z ich szczegółową ofertą. Pamiętajcie też, że gdybyście kupowali laskę osobie niewidomej lub słabowidzącej bez kontaktu z nią, to musi ona sięgać przynajmniej do klatki piersiowej tej osoby, tak aby mogła laska wykryć czyhające na osobę niewidomą przeszkody. Więc dobrze dobierzcie odpowiedni rozmiar dla osoby, którą chcecie obdarować. Następny pomysł prezentowy spodoba się na pewno osobom, które lubią majsterkować albo często składają jakieś meble czy regały na przykład w swoim mieszkaniu, ponieważ jest to udźwiękowiona miara i poziomica, dzięki czemu osoby niewidome mogą samodzielnie zmierzyć daną przestrzeń, na przykład długość czy szerokość, albo sprawdzić, czy dane podłoże jest równe. Mam tutaj przed sobą tabliczkę brajlowską, na której pokażę, jak ona działa. Będę chciał zmierzyć po prostu jej szerokość. Wysuwam sobie tutaj normalną miarkę i już słyszę komunikaty dźwiękowe oraz sygnały dźwiękowe o tym, że przesuwam miarkę.
jeden milimetr,
No to wszystko tutaj dobrze dopasowujemy i czekamy.
trzydzieści, dwadzieścia dziewięć centymetrów,
I usłyszeliśmy miarę dwadzieścia dziewięć centymetrów. Miarka mierzy także milimetry.
dwadzieścia osiem centymetrów, trzy milimetry,
Jak usłyszeliśmy, przed chwilą zmniejszyłem odrobinkę miarkę i usłyszeliśmy pomiar w centymetrach i milimetrach. Tym guzikiem możemy szybko sobie tą miarkę złożyć. Tak jak w standardowych miarkach.
zero milimetrów,
I usłyszeliśmy, i usłyszeliśmy, że zero milimetrów w tej chwili jest wysunięta. Więc jest ona jak najbardziej przydatna dla osób niewidomych i słabowidzących. A poza tym mamy tutaj również funkcję poziomicy. Po naciśnięciu tego przycisku, który jest obrajlowiony, słyszymy tekst poziomica i po przytrzymaniu go poziomica zacznie działać.
poziomica,
I stawiamy teraz. O, i ten dźwięk oznacza, że powierzchnia, na której postawiliśmy, jest całkowicie prosta. Gdy weźmiemy sobie trochę do góry, to słyszymy, że mamy pewne odchylenia i ta powierzchnia, na której postawiliśmy, nie jest już do końca prosta. Więc na pewno jest to też przydatna funkcja dla osób, które często lubią majsterkować lub składać meble i muszą sprawdzić, czy dana półka jest na przykład odpowiednio wyprostowana.
poziomica.
Ta miarka z poziomicą kosztuje tysiąc dwieście czterdzieści pięć złotych, więc nie jest to tani zakup, ale na pewno jest warty dla osób, które często będą jej używać i korzystać właśnie z tych udźwiękowionych funkcji tej miarki. Ostatni prezent, jaki chcieliśmy Wam zaproponować w tegorocznym prezentowniku świątecznym, jest to kieszonkowy zegar, który kosztuje tysiąc czterysta trzydzieści pięć złotych. Nie jest to na pewno tania rzecz, ale posiada wiele ciekawych funkcjonalności. Na bocznej ściance mamy trzy przyciski, za pomocą których obsługujemy ten zegarek. Górny przycisk, kiedy naciśniemy, pozwala nam sprawdzić bieżącą godzinę.
Trzynasta zero dziewięć i pięć sekund.
Kiedy naciśniemy przycisk w dół, dostaniemy informację o bieżącej dacie, a także kilka innych bardzo ciekawych informacji.
Wtorek, szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, czterdziesty dziewiąty tydzień kalendarzowy. Faza księżyca, przybywająca niepełna tarcza księżyca, piętnaście dni do nowiu księżyca. Imieniny obchodzą Mikołaja.
Jak usłyszeliśmy, zegarek nam przekazał kilka bardzo interesujących wiadomości. Poza tym zegarek posiada też kilka innych funkcji, do których dochodzimy, wchodząc do głównego menu, przytrzymując środkowy przycisk.
Główny Menu. Gry.
Jak usłyszeliśmy, mamy główne menu i są tutaj dostępne dwie gry.
Lumitest.
Lumitest, czyli możemy sprawdzić poziom oświetlenia, jaki jest wokół nas.
Kalendarz.
Kalendarz.
Notatnik.
Możemy zrobić notatki głosowe.
Stoper.
Stoper ustawić.
Kalendarz. Minutnik.
Minutnik.
Alarm.
Alarm.
Kompas.
Kompas możemy też sprawdzić.
Krokomierz.
Możemy liczyć także kroki nasze.
Ustawienia.
I wejść do ustawień, gdzie możemy sobie ustawić między innymi głośność, czy na przykład przywrócić zegarek do ustawień fabrycznych. Jest to zegarek kieszonkowy, więc możemy go nosić albo w kieszeni, lub zawiesić sobie na szyi na smyczy, która jest dołączona do tego zestawu. Więc jest to na pewno ciekawa rzecz dla osób, które lubią mieć takie podręczne urządzenia przy sobie i sprawdzić na przykład w każdej chwili mogą sobie bieżącą godzinę. Mamy nadzieję, że pomysły na prezenty, które przed chwilą Wam przedstawiliśmy, przydadzą się Wam i będziecie mogli obdarować swojego znajomego lub kogoś bliskiego z rodziny, kto ma problemy z widzeniem, jednym z tych właśnie przedstawionych ciekawych prezentów. Pokazaliśmy tutaj różne pomysły na prezenty rozrywkowe, przydatne w życiu codziennym, czy choćby w kuchni, jak czujnik poziomu cieczy, czy ochraniacz do talerza. Linki do tych wszystkich produktów znajdziecie w opisie pod tym filmem, dzięki czemu możecie przeczytać sobie o nich więcej informacji, a także złożyć zamówienie, aby zamówić prezent dla kogoś, kogo chcemy obdarować w tegoroczne święta. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zapraszam do pozostawienia łapki w górę pod tym materiałem, a także zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału oraz do zadawania pytań w komentarzach pod tym postem, jeśli macie jakieś pytania do przedstawionych tutaj produktów. A na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!